Cześć, jak się macie, tutaj PLK Damian, witam was w kolejnym odcinku z Back to Glory. Dzisiaj jednak chcę zrobić odcinek treningowy. Nie grałem dobre 10 dni, jako że nie było mnie po prostu w domu. Byłem na wakacje, jestem z powrotem, wypoczęty i gotowy do zakończenia tej serii. No jak widzicie, dywizja druga jednak na początku nie. Nie to ja chcę zagrać online singles match. Nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie, jednak odrobinę zmodyfikowałem swój zespół. Jak widzicie, tak wyglądał na chwilę obecną. Formacja 4-3-3, jeden napastnik. W pozycji środkowego pomocnika defensywnego znajduje się Szuker, czyli nominalny napastnik. Nie pytajcie się dlaczego, jednak powiem wam tak, zagrałem dwa mecze. On się w tej pozycji cholernie dobrze spisuje. Jest wyższy niż Mateusz, minimalnie, ale jest, no jednak minimalnie, ale oj tam, sami zobaczycie, co z tego wyjdzie. Najpierw zwykły mecz bez presji, bez ligi, zobaczymy, jak mi pójdzie. Grałem tak poza anteną jeszcze 2-3 mecze, 3 przegrałem, ale spokojnie, wróciłem i jestem gotowy, by wrócić w pięknym stylu, ponieważ jest to seria, którą jednak chcę zakończyć z sukcesem. Na samym wstępie przenosimy się do szalonego miasta i jak widzimy przetransferowany Hernandez Chicharito. Już błąd na samym początku. Hernan Crespo przebiegł obok Pera, strzał z dystansu, bramkarz powalony, fantastyczny start. Jest prostopadła piłka, Adzi jeszcze jedno podanie, Nedved nie mógł tego zmarnować, 1-0. Jak widzimy, składna drużynowa akcja w taki sposób. Wracam na YouTube. Jest to oczywiście fenomenalna bramka, zdobywałem zdecydowanie lepsze, ale jednak wykorzystuję sytuację i to się w tym momencie dla mnie najbardziej liczy. Nie ukrywam, brakowało mi siedzenia przed mikrofonem. Mam nadzieję, że dobrze mi idzie rzut. No dobrze, czyste wejście Mertesackera, znaczy niedobrze dla mnie, jednak teraz Jack Wilshere. Fantastyczne prostopadłe podanie i główka. Wow, genialna piłka, zatrzymanie, rzut karny w 14 minucie. Legenda Manchester United kontra teraźniejszość. Edwin van der Sar, poprzeczka! I co za beznadziejna dobitka w Właściwie nie mam pojęcia, co się wydarzyło, ponieważ van der Sar nie miał prawa dobijać. Piłka odbita. To było dziwne, ponieważ nie mógł dotknąć piłki. Nedved, piękne podanie Crespo, nie wiem, co się tutaj wydarzyło. Mertesacker się przewrócił, strzał i niestety piłka przelatuje obok bramki. O, ho, ho, John Terry nie dogoni Crespo, a on stąd już potrafi wykończyć dobitka, proszę. Ależ trzasnął z woleja na 2-0. Kurczę, znikąd wstał i co? Pierdyknął sobie. Patrzcie, bum! Ale tutaj to był kluczowy moment. Lewa noga, zabójcze wykończenie, oto i Hernan Crespo. Strzał z dystansu, ulala.
Koniec spotkania, dziękuję za rozgrzewkę. Mogę wracać do ligi. Znaczy dobra, teraz to i tak tylko walczę o utrzymanie, ponieważ grałem bez pokazywania tego na YouTubie, jednak nie martwcie się, z tego coś będzie. Zaufajcie mi, proszę. Oj, w lidze to ja dawno nie grałem i jak widzimy, co za zespół. Różowy Eriksen jako napastnik, za nim Di Maria, a za Di Marią troszeczkę dalej Team of the Season De Gea. Dośrodkowanie to Christian Eriksen na 1-0 po uderzeniu główką. Po coś mam Maldiniego, ale z tego co widzę, no nie, oni szukają własnego szczęścia w polu karnym, bo po co się skupić na kryciu. Zobaczmy, jak daleko Roberto Carlos potrafi wrzucić piłkę. Genialnie! Ljungberg pole karne wykończy słupek! Ach, jak ja tęskniłem za tą grą! Doskonale wiem, że Czech jest szybszy niż Kompany i widzimy to doskonale w tym momencie. Nedved! Przejście, zejście, gol! Ależ teraz to wykończył! Oto i Nedved. Dlatego właśnie postanowiłem przejść do formacji, jakby nie patrzeć, z trzema napastnikami, ponieważ na pozycji pomocnika Paweł był marnowany, już gubię słowa. Tutaj przekładanka i szybkie uderzenie z prawej nogi. De Gea mógł tylko patrzeć, jak piłka wlatuje do jego siatki. Mecz w 32 minucie rozpoczyna się od nowa i jest forma. Nedved tym razem dośrodkowuje Crespo! Jak mógł to przestrzelić? No fatalna decyzja, przecież to było na zwykłego woleja, a ten szczupaka szuka, no. Długie zagrale, Nedved, no teraz przyspieszył! Piękne podanie. No, zaraz może Nedved 2, 2, 2, 1! Czech zdobywa gola po raz drugi, znikąd praktycznie. Przecież to są takie kąty, że nawet największym matematykom się to nie śniło. Mój Boże! Pitagoras o czymś takim nawet nie marzył, patrzcie! Wow! Crespo, stąd można zdobyć bramkę, czy będzie dobitka Nedved? A i zablokowany przez Kyle'a Walkera. To byłby hat-trick, niestety nie tym razem. Nedved pięknie podkręcił. Zaraz, Davor Šuker. Beznadziejne przyjęcie, jest i wspaniały kontratak Eriksen. I Neville nie trafia wślizgiem, jest prosto pan. A jak może tam nie być spalonego? Co za strzał! 2-2. Nie wierzę, jak Eriksen był na czystej pozycji. Dla mnie był definitywnie wysunięty. Który obrońca walnął gafę, nie chcę wiedzieć. Neville. Dobra piłka. Nie przegap tego Crespo! Ale piła! Jeśli teraz Crespo nie pokaże się na wrzutkę, ja tracę w niego nadzieję. Hernan! Niemożliwe jeszcze.
Hadji! Mateusz jakoś znajdzie się w polu karnym i wywalczył rzut rożny w 92 minucie spotkania. Nie, Van der Sar, ty nie możesz go wykonać, niech będzie to Crespo, co też nie jest dobrą decyzją, ale spróbujmy. Hernan, on powinien walczyć w polu karnym, no co za główka! Hadji ponownie, oj, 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 tym razem De Gea wybronił. Choć zaraz, beznadziejne wybicie, beznadziejne podanie. Mecz kończy się rezultatem 2-2. Nie jestem zadowolony, ponieważ to spotkanie było do wygrania. Nedved jednak skradł show. No, dwa wspaniałe wykończenia, ale brakowało tego jeszcze jednego. Trzeciego. Nie ma co płakać. Nie ma jednak co płakać nad rozlanym mlekiem. Czas zagrać trzecie spotkanie i odnieść zwycięstwo. Było dobrze, ale zabrakło tego czegoś ostatecznie. Dobrze, wiem, że to zrobię będzie dziwne, jednak Maldini ląduje na pozycji prawego obrońcy i po prostu jakoś nie trawię Neville'a, wybaczcie. Jeśli nie wykorzystam Ikera Casillasa na bramce, no to ukamieniujcie mnie, proszę. I teraz Maldini do Nedveda przez całe boisko, niesamowite podanie. Carvajal pilnuje Czecha, on sam świetnie Bez jaj. Wybij! Carlos, zawiodłeś mnie! Znaczy nie, nie zwalam tego na Roberto. Niczyja wina, po prostu Jackson Martinez wiedział, co robi. A, nawet nie mogę przeanalizować powtórki, szkoda, jednak no, ta bramka nie powinna paść. Nedved, twoje miejsce, tym razem boczna siatka, kuźwa. Czekajcie, no co jest teraz? Rzut karny! Hierro, coś ty Przecież ja nic nie zrobiłem, on... Och! Van der Sar broni! Edwin, obrona! Co się tu dzieje? I tak padnie bramka znając, no zajebiście! Ja pierdzielę! Hernan dobrze pokazał się w polu karnym, wywalczył rzut karny! Sędzia! Wskazuje na jedenastkę, no i wreszcie. Fortuna obraca się w moim kierunku. Ramos, niepotrzebnie tam wchodziłeś w mojego zawodnika. Bardzo dobra decyzja, panie sędzio. Widzieliście? Tak się nie gra. Futre, jako że jego rzuty karne są ocenione na 94, wydaje mi się, że będzie on dobrym wykonawcą tego stałego fragmentu gry. Zobaczmy. Futre! Pod poprzeczkę! 2-1. Nadzieja na 3 punkty się pojawia. Genialne wykończenie. No i co mogę powiedzieć? Jest jeszcze dużo czasu, czas wyrównać, a następnie zwyciężyć.
Crespo Futre, aj, tutaj już było czuć drugiego gola, niestety sędzia podniósł chorągiewkę do góry, Ramos, szybkie wznowienie. Hadji Hierro, 2-2 i w taki sposób mecz rozpoczyna się od początku, wreszcie stały fragment gry został wykorzystany, Hadji, Hiszpan prosto pod poprzeczkę i Iniesta, no niestety zabrakło mu kilku włosów na głowie, by wyjąć tą piłkę. I piękna bramka Hiszpana. O tak, wiedziałem, że się rozkręcę, kurde, po prostu postanowiłem grać bardziej na spokojnie, szanować piłkę, no i się opłaciło. Crespo, mamy 3! Mamy 3! To jest 3-2! Puh. Panie i panowie, 15 minut! 15 minut! Wystarczyło mi, by zdobyć 3 gole! No i jak widzimy, jest to fantastyczna asysta Hadziego. Casillas oczywiście mógł tylko pomarzyć o wyjęciu tej piłki. No, maszyna ruszyła i uwierzcie mi, że nikt jej nie zatrzyma. No, aha. Aha. Ha, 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 ha. O, zajebiście śmieszne. Panie i panowie, Edwin. No, wow. Wow, po prostu wow. Chyba nawet Martinez nie wiedział, że strzela. No dobrze, 3-3. Hierro. Crespo! Oh, fuck. No, Casillas nie dokopie. Tak, to będzie gol! Futre! 4-3 w 89 minucie. Ja wierzyłem w jego nadprzyrodzone zdolności. Ronaldo Chopa, następnie finezyjne, podkręcone uderzenie zza pola karnego. To chyba były synonimy. Iker Casillas został zaskoczony. Wykorzystałem obecność Hiszpana pomiędzy słupkami w najlepszy możliwy sposób. Przepiękny gol na koniec tego spotkania. Jednak mam nadzieję, że przeciwnik już nie zdoła odpowiedzieć, ponieważ takim akcentem ten mecz powinien się zakończyć. A teraz czas na małe parkowanie. O, prostopadłe. Chyba że... Co się dzieje? Dlatego jestem najlepszym graczem FIFA na YouTubie. Nie ma opcji! Genialne wybicie! Co jest? Co jest? O Chryste! Szybko dawać tam kogoś. Dobrze, Coentrao nie trafi. To jest pewne. James już potrafić może. Mur! Tak, mur ratuje van der Sar. Co za ćwok!
Przepraszam, ja nie obrażam piłkarza w rzeczywistości, ja obrażam tego głupiego komputera stojącego na boisku, no. Jak może się bramkarz tak zachować? Koniec, koniec tych złości.
I hope you've enjoyed the to our stadium.
4-3, 3 punkty zostały wywalczone, no ale wy widzicie, co się dzieje w tej grze.
Thanks for coming and have a safe journey home.
90. minuta. Walczę o 3 punkty. Bramkarz, piłka leci nad jego łbem. Co on robi? On pozwala na to, by piłka w ten łeb pusty uderzyła. Ach, spokojnie, Damianku, spokojnie. Zaraz się napiję Coca-Coli albo Pepsi, żeby nie było, że reklamuję. I będzie dobrze, zdecydowanie Futre zawodnikiem tego spotkania. No dwa gole. Dwa ważne gole, rzut karny i jeszcze ten przepiękny gol na koniec. Muach, wisienka na torcie, że tak powiem. A i teraz w następnym odcinku muszę, no wystarczy remis, ale zgarnę 3 punkty. Jedyne, co mogę powiedzieć, to był udany powrót do serii i czas na konsekwentne wydawanie odcinków, co oznacza, że kolejny odcinek już pojutrze. Ja dziękuję wam za oglądanie, do usłyszenia, cześć!